Siema widzowie, wróciłem. Ostatnie odcineczki były nagrane do przodu, wróciłem z wakacji. Fajnie, że teraz jest najlepsza pogoda. To jest raz. Jak wróciłem, to tam jest najlepsza pogoda w tym Gdańsku i tak było okej. Fajnie było, zdjęcie jest na Instagramie, jedno może jeszcze powrzucam jakieś. Dobrze było, no. I oczywiście do ligi wielkie zmiany, jak mnie nie ma. Ten patch był fajny i przyszły patch też będzie super, będziemy mogli na wsadzie grać w ligę, co jest ultra ciekawe i coś nowego. Varus dostał nerfiki, szczerze mówiąc, ale dostał buffika, item dostał. Experimental Hexplate, sobie zagramy pod niego dzisiaj. Jest recommended w ogóle? Nie ma. I się zrobił mocny na topie podobno pan Varusik. Więc sobie pogramy. No, ja jestem dziadek, ale dziadek z wakacji wrócił, umie strzelać, panie Aatroxie jeszcze. Range top, możecie już pisać na odcinek pod tym. No zbufali ten item, cholernie tam movement speed poszedł do góry, on już wcześniej dał dobre statystyki, a teraz go jeszcze zbufowali. Pod press the attack jest grany. Jeszcze Mordekaiser dostał jakieś fajne zmiany, że z Q ma skalowanie ma na D ma z Q, no. Nie wiem, sobie może nagram się odcinek o tych zmianach, co będę miał tych, co były. Będzie sobie może pogadamy o wyjeździe moim? Fajnie było, miło, no nie wiem, czy się opaliłem. Miło na jakieś wakacje w końcu przyjść.
Vengeance unbound. My work is not done.
Nie mam wizji na nie, mnie miniony klepią. I poty nie odpaliłem, umrę od minionów. Mogłem Q wziąć, nie wiem czemu E wziąłem. A stwierdziłem, a anty-heala wezmę.
Face oblivion.
Nie no, panie Aatroxie, co pan robi? On ma TPK, jest taki problem.
Do the rest.
A ta bariera była z dupy, no ale pierwsza gra, muszę się rozegrać, ja muszę. Drogo nad morzem oczywiście, ale są takie perełki, wam powiem, poukrywane w tych wielkich miastach, gdzie jest busin jedzenie. Manekina mogę Na pewno mogę manekina polecić. On jest trochę oddalony, ale no manekin mnie tak zaskoczył. Jest tam była jakość, to jest takie naleśnikarnia bardziej. Bo legit była jakość restauracyjna, a ceny były jak w barze mlecznym. Pierwszy raz czymś się takim spotkałem. Oj, oj.
Beg for your life.
Gdzie pan Sylasik? Ja mam flesza teoretycznie, tylko nie wiem, czy on nie nawróci we mnie, no właśnie. No właśnie Sylas w lesie, bo też dostał buffy, grają?
You have slain an enemy.
Ładnie. Masz flesza?
Ten wave jest ok nawet ustawiony. Trochę stracę, ale przynajmniej będzie w moją stronę iść. Dobra, jak to zrobić? Experimental Hexplate. Chyba wolę to na części podzielić, nie? Chyba tak wolę zrobić. Jedną po tym idę. Chociaż Phage nie jest taki zły w sumie, no. Phage jest nawet dobrym itemem, żeby go kupić w całości. Mogę kupić Phage'a. Ten Movement Speed może zrobić robotę.
Walk together again.
No co, ten item już wcześniej dawał dobre statystyki, a teraz jeszcze podbili attack speed i movement speed, jak użyjesz R-kę. I ten Varus, pamiętacie, był kiedyś grany. W sumie na Mordekaiserze też on będzie dobry teraz, jak chcę tak full AD Mordekaiserem zagrać. Bo to wcale nie ma takich złych itemów, możecie zagrać tak. Sterak jest oczywiście takim... Oni tam o Steraku gadali, żeby po prostu go złożyć. Ale mi się wydaje, że ten właśnie, ten Experimental Hexplate nie jest zły na Mordekaiserze. I jeszcze oczywiście Shojin jest dobry. No, na pewno nagram, jeszcze się nie martwcie. Ja W chyba maksuję, bo TW dostał buffa jeszcze teraz, bo znerfili, nie chcą tego Poke Varusa widzieć w ogóle. Więc ten build dostaje jeszcze nie dość, że dostał item buffa, to jeszcze Varus sam sobie dostał buffa.
Sealed me became my
Ja nie wiem, czy Lethal Tempo nie byłoby lepsze. Problem będzie na szóstym poziomie, go musiał spizgać trochę. No właśnie. Nie wiem, czy ja się boję, bo poty nie trafiłem, bo mam gdzieś na piątce zaznaczone.
If I must.
Nie no, jeden na jeden nie ma szans ze mną. A potem mogę stać po prostu w tym E i on się też nie będzie tyle leczyć na tej RC. Dwa levele diffa są na topie. Oj, panie Atroxiku.
You are on a killing spree.
No, ma pograne. No, obrzydliwy jest ten Varus. No, ale Liga słynie z tych obrzydliwych pików. To kontroluje Varusa na topie, inny ręcz pewnie obstawiam. Nawet się nie zdziwił. To chyba właśnie, że Teemo będzie. No, jeszcze mi ten Sylas pomógł. On też jakiś piorun gra. Czemu nie weźmie zielonego drzewka po prostu? No but jest OP. Jest OP but, ja się zgodzę. Opóźniam sobie item, ale tak go złożymy.
Which burns brighter?
Smolder nam idzie.
Retribution. Light.
A co jeszcze mogę powiedzieć? A i chleb i wino mogę polecić. Też się zdziwiłem, bo to takie ceny, znaczy to była taka lokalizacja zaraz przy tej Motławie, w centrum Gdańska. W tych mostach, przy tej rzece dużej i tam ceny też były jakoś git. No też w sumie ja byłem na ile? Na 5 dni? Takiego nie dałem rady. No Trójmiasto to się nie da tego zwiedzić w 3 dni.
Lives within you.
Szczerze mówiąc, że myślałem, że bliżej będę. Pierwszy raz byłem w Gdańsku. Myślałem, że bliżej będą między sobą te miasta. Trochę trzeba się najeździć.
I will bear
Minion go chyba dobił ostatni. Fajna champion, co? No jest trochę, ja wiem, wiem. Przeprosimy go zaraz.
Your tormentors are gone, but my hate
Tak, będę w bazie mu napisał, bo się wywalę właśnie zaraz. Nie mogę na dol pisać nawet. I Smurfing też niszczą. Jak zniszczą Smurfing, ktoś powie, że ja nie będę mógł nagrywać, ale ja mam sporo takich kont, które są moje już, nie? Moje, po bracie zostały. Ale on leci na mnie.
cross me will be made my
Też ma buta. Ja muszę zerkować, bo się źle to skończy.
pride.
Zrobiłem tego plate'a? Zrobiłem go. No teoretycznie mam barierę. Szybki ten na mnie poleciał. Strasznie się przestraszyłem się troszeczkę. O to chyba nie chcę. Odpiszemy mu. Sorry. Tak napiszę neutralnie i on powie toksycznie, pewnie odpisze.
You cling to, sons of Ionia.
Będę z Teemo support, myślę, że jest na topie Teemo.
The last breath.
Timoszkiem byłoby zabawa. No w sumie ten Varus cały czas był dobry tak naprawdę. Jeszcze Viego na topie można zagrać, bo mu zbufowali leczenie z tych minionów, znaczy z bohaterów. Z minionów chyba też.
You are
Więc strasznie dużo do nagrywania jest. Szkoda, że jak mnie nie ma, to takie patche wychodzą, nie? Łukasz, no jest lepszy. No ale jak stoimy w takim miejscu, to mnie zrundownuje. Ten bomb plate. A nie ma bomb platingu. To tak teraz się będzie puszować. Jak on tu lubi szósty poziom, to też dyntkę mam. To na który też buffa dostał z tego itemu.
An ally has been slain.
Co jeszcze ten item składał? Olaf był dobry, pamiętam. Trundle też nie brzmiał źle z tym itemem. A Trundle chyba nerfa dostał, ale no. Robi tak strasznie dużo zmian w tym patchu było. Nie, w ogóle nie bije tego chłopa.
no time to regret.
No, nic nie może zrobić, to jest. Ja się czuję, jakbym na kodę grał i tak nie żartuję.
And cut down.
Ja nie mam itemu nadłożonego, mam 20 AD by the way. Po prostu z basicu go tyle tak napierdzielam, bo to jest 34 obrażeń w 10 minucie, to jest 38 chyba, no. Okej, no. <laughs> Okej, noob.
An ally
Najlepsze, wiesz, to jest najlepsze, że on pikował tego Varusa.
My hosts dwell on a humanity long gone.
Nie. Okej, noob. No okej, noob.
An enemy has been slain.
Teraz został buffa z pasywy chyba, że więcej bije w miniony w lesie. Potwory.
Double kill.
Mogę cofnąć, z tym itemem nie ma szans. Zobaczcie, co się dzieje, jak ten item skłożę.
It will not last.
Więc musimy tak, możecie pisać. Naprawdę Mordekaiser mnie ciekawi, pod Odessę full zagramy. Co tam jeszcze? No te przyszłe zmiany są ciekawe, tak jak mówię, jak nie będzie już... Znaczy, bo oni banują boosting bardziej, to jest celowane w boosting, a nie smurfing, jeśli mam być szczery. Żeby boosting tam zniszczyć. Mi się podobało, bo widziałem na Reddicie, że tam chłop napisał, że on jest coachem chyba, jakimś tam analitykiem i też boosterem jest i że boosting to jest jego
Feel it take.
główny środek utrzymania, nie? I tam mu dosłownie Rioter mu odpisał, że link do McDonalda mu chyba dał do kariery w McDonaldzie. Już chyba nie chcą tego. A to jest ciekawe, bo dużo w ogóle jest tych takich reklam z boostingiem ludzie mają. W Polsce nie, ale za granicą. Zagraniczni streamerzy ligi. Tam Elo, Smurf i tak dalej.
Devours.
No ale ja też pewnie zaprzestanę już grać. Szczerze teraz tak myślę, to ja nie mam takich... Okej, mam parę kont od widza, ale to jest... Są takie konta, że chłop mi powiedział, że nie gra na nie po prostu, bo już nie wiem, chyba wydoroślał, a ja jeszcze nie wydoroślałem, już nie gra w ligę. Tego co te chłopy na tym mówili tam, Tylerze, to bardziej właśnie chodzi o takie, wiecie.
You are dominating. Double kill.
No fajnie. Dlatego bariera jest lepsza. Ale nic nie zrobiłem, zostałem w miejscu i napierdzielałem. Fajny atak miałem po tej rzuceniu erki. Wiem, że on to wziął na tego. Mogłem poczekać sobie z tą erką, ale... To i tak efekt się odpali, ja sobie nie muszę trafić, nie? Widzieliście.
No heart binds me.
Więc nie było problemu żadnego. A potem porozmawiamy. No bo jest 50% tak speeda, ja pierdzielę. To mówię, speed też jest chory.
My
Your team has destroyed a turret.
won't cower.
Długo wardował, nie?
An enemy has been slain.
A, wszystkie linie wygrywałem, jak Smolder mida rozpierdziela. Brand też dostał jakieś buffy powolone. No z Guinsoo chyba, no nie widzę opcji innego itemu.
What are the dark
No jakbym jeszcze mógł takie itemy zrobić, co mi tankowność dają, no to składasz potem tego Terminusa na przykład, to już masz z tego HP, masz resist i armor. To co takiego do HP mógłbym jeszcze złożyć? Na AD carry, co byłoby dobre? Właśnie nie ma za dużo tych itemów. Nie ma erki, to może go pokona.
What use?
Tu?
An ally has been slain.
Nie, na dół, na dół.
Towards redemption.
No dużo widzę.
Killing.
No zarżnął go.
Turret plating.
Will soon fall.
Mi się wydaje, że niektóre matchupy można grać TPK. Albo Ghosta. Ale tym Varusem dużo tracisz, jak kajtujesz potem. Znaczy, no, że nie, że dużo tracisz, ale masz taki attack speed powalony po zakupie tego itemu i jak pasywka się sprokuje, że marnujesz autoataki. A stoisz w miejscu, to wygrywasz. Tylko właśnie nie wiem, czy... Nie no, broken jest te Prezi atak, po prostu atak jest lepszy, dużo więcej obrażeń daje.
An ally has been slain.
O, jestem trochę zatyrany po tym wyjeździe, jeśli chodzi o ilość chodzenia. Tam jakiś rekord kroków zrobiłem. Archangela sprokowałem. Co tak podchodzisz sobie tutaj?
You are legendary.
Nowy jest announcer, czy mi się wydaje też? O, ten movement speed jeszcze się trzymał. A BTH zbufowali, czy nie? This Aatrox is disgusting. No co, witam w Lidze Legend, no przegrasz parę złych decyzji, podniesiesz na linii i nie da się już grać, no wow. Ale silny jest ten Varus. Aż sobie zobaczę, jakie ma tam jakieś win ratio, ale to jest na razie świeżo po patchu, nie? Bo to 2 dni minęły. Aatrox tepuje?
An ally has
No to powrót do gry ma, szczerze mówiąc.
enemy double kill.
Zobaczymy, no, że będą to grali, tu widzę tego. No nie, Mierka wraca, nie ma szans ten Nocturne. Ten jego fear boli, ale nie wierzę, że on ze mną wygra. Sam.
Shut down.
Kurde, pozabijali mi tam teamek cały. Chyba zajdę, może na smoka zdążę. No w sumie mogę zobaczyć, jak grają tego Varusa, bo mi się wydaje, że tak go grali. Rok czy 2 lata temu. Że składali się tego Hexplate'a i potem w Guinsoo i jakieś on hity. No jak było AP, to mogę Wicenta zrobić, a Terminus jest zawsze dobry. Ja biję hybrydowo i Resist Armor dostaję z tego. Więc teraz chyba Terminus po prostu. Ten but też jest ok. Pójdę tak, żeby nie widział typek. A i widza spotkałem, no tak! Nie trafiłem niestety.
You are legendary.
Fajny ten movement speed mam. Blind, blind, blind.
Double
Za godzinę umrze ten chłop. Nie mam tego movement speedu niestety. Ale muki mu sprzedaje. Fajne muki mu sprzedaje, nie? Ja zaraz wam powiem, mam 3, 50 AD mam by the way. Takie muki sprzedaje.
An enemy has been slain.
Nie mam 70. A na dwa itemy to i tak nie jest dużo.
Has destroyed a turret.
Ale też mało nie jest, szczerze mówiąc. No nie wiem, czy nie marnuję ten attack speed, szczerze mówiąc.
Your team has destroyed a turret.
Poczekam tego Longsworda.
Is it so beyond me?
Bo Hearthstone'a mógłbym ponagrywać jeszcze Hearthstone'a, ale nie wiem, bo może poczekam na nową rotację, bo zaraz się powinien trzeci sezon zacząć. No mógłbym jeszcze innymi klasami pograć, ale coś czuję, że oni zreworkują, na przykład Paladyna, trochę inne karty dadzą i będzie lepszy.
Into my prison, humans. Drown with me.
Noszek support. Jup.
War must quiet my mind.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
No, a teraz ma killing spree. No da się w Lidze Legend wrócić, to wam mówiłem, no. Jak my teraz gramy na ich połowie mapy, to mamy ciężej, bo gorzej z wizją, oni mają bliżej wszędzie.
To defend.
Czujemy się silniejsi, robimy błędów przez to więcej, to jest wszystko to samo. Tak naprawdę my nie musimy w ogóle nic robić, żeby tą grę wygrać. Chyba że coś u nich się skaluje po pierdzienie, to okej, to może wtedy. Przeważnie po prostu nawet jak masz już przewagę w Lidze Legend, to potem jak każdy robi swoje kampy, każdy bierze swojego wave'a, to tak naprawdę nie tracicie nic, nie?
An enemy has been slain.
Możecie tylko... Jezu, jak ten Varus napierdziela przecież, to jest chore. Ta procentówka, te hybrydowe obrażenia.
An arrow should question.
You are legendary.
A teraz movement speed popierdzielony jeszcze.
You will die faster than you can run.
Double kill.
Ej, ale nie mam AD dużo i tak te QW i cholernie dużo bije. Oni to znerfili jeszcze. Fajny ten attack speed po zabiciu czempiona, no.
Killing spree.
A równie dobrze to mogło w drugą stronę pójść, ja bym dostał ganka od Nocturna i bym się wypierdzieli, ja bym był taki useless.
Your team has destroyed a turret.
And of riddled bodies marks my return.
No to jest właśnie Liga Legend. Tak jest już od kilkunastu patchy. A szczerze, tym Varusem zawsze mogę dograć tą Erkę i tego slowka. Szczerze, ja nie wiem, czy na AD carry nie jestem, po prostu tego nie grać na AD carry. Bo w tanków to ja wciągam, chciałbym jakiegoś Orna zagrać albo jakiegoś Mundo, ja ich wciągam te czempiony, ja dosłownie te czempiony wciągam tyłkiem.
Memories of Darkin and men.
Przez tą procentówę, przez to, że mi się nie kończy po prostu attack speed nigdy.
A z barierką wystoję i z tym healthem dodatkowym z tego itemu. 450 zdrowia to jest cholernie dużo. Tylko tak właśnie patrzę, co bym mógł dodać, co by mi jeszcze dało przeżywalność teraz. Bo z hitów tego już nie ma dużo itemów z hitów. No bot to jest moim zdaniem overkill. Może zbufowany.
An ally has been slain.
W sumie Shieldbow nie brzmi tragicznie, tylko na kryt się trochę marnuje.
Ally has been slain.
Dobra, Erka. Dobra, nie muszę trafić tak naprawdę. Blinda mi rzuca, muszę chodzić teraz.
Rampage.
Fajnie, że doganiam go.
You are legendary.
Dobra, Erka, myślałem, że będzie dodżować chłop, jak mnie zobaczył na ekranie, a jednak nie, jednak się przeliczyłem. No to chciałem hapeki dopieścić, nie? To mam z runy hapeki. Bo plating jest zawsze dobry na linię. I overgrowth też nie jest tragiczny.
Forgiveness takes nothing. It costs.
Kiedyś był ten, młot mrozu. W sumie ten jest, Hullbreaker jest dobry, zapomniałem w ogóle, no Hullbreaker jest okej. Tutaj Hullbreakera złożymy. Nawet pewnie grają go, aż bym sobie zobaczył. Kurde, z przerwą mi autoatak, tak to wyglądało. Dałoby się go zabić, ale nie chcę flasha marnować.
You are legendary.
Fajnie się bawi, no. Fajnie, fajnie napinam te gumki, dup, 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 dup.
Your team has destroyed a turret.
A ile to poszło? No 4 osoby chyba. No, Ferenc jest biedny, no. No, Hadnot mi polecał, zapomniałem o Hullbreakerze w ogóle. 500 zdrowia kolejne z tyłka i też fajny efekt, bo ten atak speed tak popierdziel, to nie, szkoda, że to jest co piąty autoatak.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
No ja mogę kliknąć to i zobaczyć. Hydra tytaniczna, nie no, trochę overkill. To Hydra jest słaba na ręczach.
No one grieved for
Nie wiem, zobaczę sobie, co jakieś, pewnie już są jakieś otopeki w tego Varusa, co wcześniej grały i teraz się cieszą. A wy możecie napisać, widzowie kochani. Jakieś leczenie by się przydało, tego Boltka bym tego dla lifesteala złożył, bo ten Doran nie wyrabia.
Your team has destroyed a turret.
Jezus Maria, daj rzepkę jakąś. Ile to się pokazało, to ile to rośnie? Na tej mapie chyba szybciej to rośnie, nie? Poczekam, i tak nie ma nic do roboty. No nie poddają, to zagrajmy. Szczerze ten blind, nie wiem czy QSS-a nie muszę złożyć przez samego tego blinda.
If I must.
My nose is all blend.
Tutaj to zrobić po prostu może? W tej mapie to macie Happy Mila za rogiem macie. Karol zniknie, nie? Który on zniknie?
I need not humanity.
A rework Xina jeszcze będzie. To jest takie, znaczy fajnie ten rework wygląda, ale nie wiem, czy Xin potrzebował, o. Bo to jest wizualny głównie rework, z tego co rozumiem. Może oni to dzielą na czempiony, co chcą wizualny zmienić i potem wiecie, no wiadomo, że wizualny... No nie jestem ekspertem, mi się wydaje, że raczej na pewno mniej roboty wymaga niż ten rework. 20, 25 znika, nie? Długo strasznie stoi ten Herald. Już na te dwójek nie ma, nie pamiętam jakiego Heralda kiedy... O, zabrał to. To Shockers.
Your tormentors are gone.
Mogłem tam polecieć znowu.
You are legendary.
Fajnie go rozpierdzieliło, no.
One arrow to finish everything.
No jest tak, że to będzie nasrane właśnie, no. Mnie cały ten kosztuje. A nie dowiem się, bo mam niestety item wbudowany w tyłek. 500 golda. No takie gonienie.
All who cross me will
Barona można zrobić, jak się pojawi i do bota dopuszować. A ja mam 3200 AP, to jest cholernie dużo. Dwa razy więcej niż taka Lux. Paliwo mi się nie kończy z autoataków, bo cały czas 30, 57 i cały czas Guinsoo prokuje.
My hosts dwell.
Mam hitów trochę mało, ale wystarczająco tak czy siak.
Unstoppable.
Fajnie, że te tyle bije też.
An enemy has been slain. Shut down.
Biedny jest na to, szkoda mi go troszkę.
Shut down.
No heart
Your team has destroyed a turret. You are legendary. Double kill.
Fajnie, że na tym movement speedzie jadę cały czas tego z Hexplate'a. Ja nie musiałem barierować, bo Lux sprzeda Q jeszcze. No troszkę jest rzeź niewiniątek, no. Ten turret mnie to bardziej ciekawi niż ten inhibitor, szczerze mówiąc.
Your team has destroyed an inhibitor.
cower.
Your team has destroyed a turret.
No więc ten item, jak macie jakiegoś czempiona pod niego, to jest dobry teraz. On nie daje taki zły stat, on nie jest jakoś super drogi, nie? Ile on całe kosztuje? No to w sumie jest drogi. Uuu. To mnie klika, nie ma zasięgu? Bo tam był zmieniony zasięg. I to jest tak naprawdę cokolwiek mogę złożyć. A mogę, potrenuję sobie QSS-a, bo mój QSS jest tak do dupy.
Until I became one.
Timingi dziadka. 57 różyczek mamy. Łopanie. Gdzie to jest AD? 38.
No trochę to jest, trochę dużo to jest 5 ataków mimo wszystko. Ale dla samej statystyk warto to zrobić. Veigar nie podszedł i z W tego nie dobił. Ja teraz mam statystyki jak tank taki. Na dwóch, trzech itemach. Mogę rzucić tą merkę, żeby go dogonić tylko i wyłącznie.
Vengeance is power, as is mercy.
Dawaj gonimy tutaj, do limity testujemy. O, skoczył do dupy. A tu jest Timoszek. No i do Varusika idę. No, który we mnie skoczy, ale ja się cieszę.
You are legendary. Double kill.
Mam kontrę na blindzika. Gdzie jest ten Aphelios?
None escape my aim.
Ja zdodżuję ulti mojej Lux. A jak zaatakuję, to go dogonię. Ale nie, już na tym kół zapierdziela. Też szybszy jest. A ja mam dużo movement speeda z tych.
You are
Fajnie, że go zarżnęło dwa staki z tego tylko. Zawrócił, bo widziałem, że w grzyba wlazłem. Ale jeszcze to ten chyba się przypomniał, że barierę mam. Bariera to ile to jest? 400 jest? 460 już nawet.
An enemy has been slain.
Biedny jestem. No to jest tak, nie słuchaj, jedynator zrobi jakieś 4 salta, a ja 30 autoataków naciągam te gumeczki co chwilę.
Destroyed a turret.
Blind, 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 blind. <laughs>
An ally has been slain.
A w sumie zobaczę, możliwe jest szansa? Nie, mi się wydaje, że zawsze raszujesz ten Hexplate na topie. No możliwe, że jakiegoś tanka grasz superowego, to Guinsoo jest lepsze, no. Ale jak grasz w jakiś ofensywny, taki właśnie bruiserów, Aatrox, to na pewno grasz Hexplate'a. Pa, pa.